W Niepublicznym Zakładzie Opieki Zdrowotnej Diagnostyka Kutno wykonujemy badania rezonansem magnetycznym między innymi głowy, jamy brzusznej, kręgosłupa i stawów. Prawidłowe rozpoznanie problemu zdrowotnego jest naszym priorytetem. Dzięki temu nasza staranna diagnoza pozwala wybrać nam najlepszy wariant leczenia. Zobowiązuje nas to do ciągłego doskonalenia zarówno naszego zespołu, jak i urządzeń.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Agata Musiałowska. Dziś mamy dwudziesty drugi dzień maja. Imieniny obchodzą Helena, Julia i Wiesław. W dzisiejszym Pulsie Regionu. Z okazji trzydziestolecia istnienia firmy Polfarmex S A organizuje konkursy dla dzieci i młodzieży. Kutno odwiedzi Ilona Adamska, która poprowadzi spotkanie autorskie pod nazwą Kobiety o kobietach. Trwa przebudowa ulicy Wituszeńskiego i ulicy Gruszczyńskiego. W Żychlinie doszło do groźnej kolizji. Przed nami Dzień Rolnika pełen różnorodnych atrakcji. Biegojazda przejdzie przez miasto Róż.
Z okazji trzydziestolecia firmy Polfarmex S A zorganizowano konkursy dla dzieci i młodzieży.
Rok dwa tysiące dziewiętnasty jest dla nas rokiem szczególnym. W maju obchodzimy bowiem jubileusz trzydziestolecia powstania firmy. Dlatego chcemy zachęcić mieszkańców Kutna do aktywnego udziału w jubileuszu Polfarmex S A. Z tej okazji zorganizowaliśmy dwa konkursy, do których zaprosiliśmy kutnowskie przedszkola i szkoły ponadpodstawowe. Przed młodzieżą postawiliśmy dwa zadania. Kutnowskie przedszkolaki poprosiliśmy o przygotowanie projektów maskotki, które będą odzwierciedleniem działalności Polfarmex S A lub jej zaangażowania w promocję sportu i aktywnego trybu życia. Z kolei uczniów szkół ponadgimnazjalnych i ponadpodstawowych poprosiliśmy o nakręcenie filmu o maksymalnej długości stu osiemdziesięciu sekund, w którym to pokażą, jak na co dzień dbają o swoje zdrowie. Dla zwycięskich placówek przewidzieliśmy atrakcyjne nagrody finansowe, które te placówki będą mogły przeznaczyć na dowolnie wybrany przez siebie cel. Jesteśmy przekonani, że uczestnicy konkursów wykażą się dużą kreatywnością, uwolnią swoją twórczą energię, a wybór zwycięzców będzie stanowił dla nas spore wyzwanie.
Wyniki konkursu zostaną umieszczone na stronie w w w firmy Polfarmex oraz na portalu Facebook. dwudziestego czwartego maja w hotelu restauracji Rondo odbędzie się spotkanie z Iloną Adamską organizowane przez Fundację Przedsiębiorcze kropka p l.
Cześć kochani, pozdrawiam Was serdecznie. Chciałabym Was gorąco zaprosić na kolejny wieczór autorski, tym razem do Kutna, który odbędzie się już dwudziestego czwartego maja o godzinie osiemnastej w hotelu restauracji Rondo. Przyjdźcie koniecznie, porozmawiamy o tym, czy istnieje coś takiego jak solidarność jajników, czy możemy na siebie liczyć, czy jesteśmy dla siebie dobre, Czego w sobie nie lubimy, a czego sobie najbardziej zazdrościmy. Porozmawiamy również o gwiazdach, które wzięły udział w moim projekcie, między innymi o Paulinie Młynarskiej, o Katarzynie Bondzie, o Ani Rusowicz, o Ani Korcz, o Monice Zamachowskiej. Także sporo fajnych anegdot dotyczących powstania mojej książki, kilka fajnych, myślę, że inspirujących przemyśleń. No i fajny czas w gronie wyjątkowych kobiet. Także drogie panie, bukujcie sobie termin dwudziestego czwartego maja, godzina osiemnasta. Spotykamy się w hotelu restauracji Rondo. Do zobaczenia. Pa, pa.
Trwa przebudowa ulicy Wituszyńskiego i ulicy Gruszczyńskiego. Na odcinku od ulicy Grunwaldzkiej do ulicy Wituszyńskiego wybudowano kanalizację deszczową. Wkrótce zakończona zostanie budowa chodnika obustronnego w ulicy Gruszczyńskiego. Następnie w obu ulicach wykonana zostanie nawierzchnia z kostki betonowej. W końcowym odcinku ulica Wituszyńskiego łączy się z ulicą Grunwaldzką na fragmencie pomiędzy sklepem Lidl a przychodnią weterynaryjną. Pracę za kwotę prawie miliona dziewięciuset tysięcy złotych wykonuje przedsiębiorstwo budowlano-produkcyjne Trakt Bobrzak Tesław Spółka Jawna. Planowany termin zakończenia prac to koniec czerwca bieżącego roku. W Żychlinie doszło do niebezpiecznego zdarzenia drogowego.
W dniu dzisiejszym w miejscowości Żychlin około godziny ósmej doszło do zdarzenia drogowego, gdzie kierujący ciągnikiem nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze i uderzył w autobus szkolny. Na, na, na szczęście w wyniku tego zdarzenia nikomu nic się nie stało. W wyniku tego zdarzenia przewróciła się przyczepa i na drogę wysypała się kukurydza. Kierowcy byli trzeźwi, kierowca miał dwadzieścia osiem lat, mieszkaniec gminy Gąbin.
Biegojazda to niecodzienna akcja charytatywna. W dniach dwudziestego szóstego do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku czworo pracowników zespołu placówek specjalnych w Tczewie przemierzy Polskę z Wieliczki do Tczewa, biegnąc i jadąc na rowerach. Pokonają trasę sześćset dwadzieścia kilometrów w sześć dni, by móc zebrać środki na stworzenie sensorycznego ogrodu marzeń dla przedszkolaków ze specjalnego przedszkola numer trzy w Tczewie. dwudziestego dziewiątego maja uczestnicy biegojazdy będą przemierzać miasto Róż. To wszystko, co dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Po krótkiej przerwie reklamowej zapraszam na prognozę pogody i program Trzy pytania do. Dziś naszym gościem jest Danuta Blus, radna Rady Miasta Kutno. Zapraszamy.
Salon sprzedaży Fachowiec znajduje się w Kutnie przy ulicy dwudziestego dziewiątego listopada pięćdziesiąt jeden. Posiadamy największy wybór podłóg laminowanych, winylowych, drewnianych i materiałów wykończeniowych. Oferujemy szeroką gamę drzwi wewnętrznych i zewnętrznych. Znajdziecie u nas Państwo karnisze, rolety, moskitiery oraz parapety, systemy tarasowe i materiały elewacyjne. Świadczymy kompleksowe usługi, profesjonalny pomiar i montaż. Dysponujemy własnym transportem. Prowadzimy sprzedaż ratalną. Salon Fachowiec zaprasza.
Zapraszamy Państwa do ośrodka szkoleniowego Multiserwis na kursy kończące się egzaminem U D T. Kursy te realizowane są na wózki widłowe, wózki specjalizowane, w tym z operatorem podnoszonym wraz z ładunkiem, ładowarkę teleskopową, H D S-y, podesty oraz suwnice. Szkolenie teoretyczne i praktyczne odbywa się w siedzibie firmy na ulicy Siemiradzkiego osiemnaście. We współpracy z Agencją Rozwoju Regionu Kutnowskiego realizujemy bony szkoleniowe. Możecie Państwo skorzystać z dofinansowania do osiemdziesięciu procent kosztów. Ośrodek Szkoleniowy Multiserwis Siemiradzkiego osiemnaście Kutno. Zapraszamy!
W nocy zachmurzenie duże z przelotnymi opadami, temperatura czternaście stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć hektopaskali. W dzień zachmurzenie duże z przelotnymi opadami, temperatura osiemnaście stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć hektopaskali.
W nocy zachmurzenie duże, temperatura osiem stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie tysiąc dwa hektopaskale.
Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Trzech Pytań do. Ja nazywam się Ewa Chłopska-Wasielewska, a dzisiaj moim Państwa gościem jest Pani Danuta Blus, wieloletnia dyrektorka Szkoły Podstawowej numer dziewięć i obecnie radna Rady Miasta Kutno.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Witamy serdecznie. Pochwaliła się Pani, że ogląda program, więc nie muszę tłumaczyć, że tu są pytania. Kolor świadczy o kategorii, może Pani wybrać kolejność.
Pierwsze z brzegu.
Niebieski.
Proszę.
A my mierzymy czas, dwie minuty, ale nie należy się stresować tą klepsydrą. Pierwsza to jest kategoria zawodowe pasje. Do poprzedniego roku szkolnego była Pani ym, dyrektorką Szkoły Podstawowej numer dziewięć przez dwadzieścia cztery lata, a z samą szkołą związana, jak policzyłam dobrze, ponad trzydzieści. E, proszę nam opowiedzieć, gdzie dostrzega Pani największe zmiany, e, czy to w systemie szkolnictwa, czy szkolnej atmosferze, a może w postawie uczniowskiej.
W stosunku do czasów na, na przełomie tych lat.
Na przełomie tych, tak, trzydziestu lat. Mhm.
Uważam, że jak sięgnę pamięcią do tych trzydziestu lat, które przepracowałam w Szkole Podstawowej numer dziewięć w Kutnie, ale, wcześniej, ale pracę rozpoczęłam w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, więc to jest trzydzieści osiem lat, więc na pewno zmiany zaszły przeogromne. Zmieniły się treści nauczania, zmieniła się atmosfera w szkole, zmieniły się metody nauczania, wprowadzono nowe technologie do nauczania. Tak więc zmiana jest, że tak powiem, rewolucyjna. Zmienili się również ludzie, albowiem wykształcenie, które uzyskujemy w momencie, kiedy kończymy wyższą uczelnię, zdobywamy merytoryczną wiedzę z tego przedmiotu, którego będziemy nauczać, zdobywamy kwalifikacje pedagogiczne. One są aktualne i dobre na dzień, kiedy uzyskujemy dyplom ukończenia uczelni. Ale życie wokół nas tak zmienia się szybko, że taki zawód jak nauczyciel, prawnik, lekarz i jeszcze kilka innych, no, trzeba się po prostu całe życie doskonalić, uczyć i to jest taka bardzo ważna rzecz. Każdy nauczyciel który rozumie tę potrzebę, będzie lepszym nauczycielem, będzie nauczycielem, który rozumie uczniów, który rozumie ich potrzeby, te zmieniające się uwarunkowania i po prostu jest nauczycielem nowoczesnym, a takiej szkoły dzisiaj potrzeba.
A czy jest coś, co przywróciłaby Pani sprzed tych dwudziestu lat? Czego brakuje teraz w szkole, a kiedyś było?
Ja myślę, że wszystko ewoluuje, wszystko się rozwija. Zmienia się, zmieniają się relacje między nauczycielami i uczniami na bardziej partnerskie. Oczywiście w takim zakresie, że tak powiem, no standardowym, bo wiadomo, że nie można tego roz, przeciągnąć na wszystkie płaszczyzny, ale na pewno nauczyciel bliżej ucznia w rozumieniu jego potrzeb, możliwości, to jest właśnie to, w czym, w jakim kierunku powinny te zmiany iść.
Mhm.
Myślę, że zmieniają się też relacje z rodzicami na takie bardziej bliskie, serdeczne. Oczywiście formy tej współpracy są też teraz inne, bo zmieniły się czasy. Ja bardzo mile i serdecznie wspominam współpracę z Radą Rodziców w Szkole Podstawowej numer dziewięć, albowiem była to grupa i jest to grupa ludzi bardzo zaangażowanych. Właśnie i, i taką płaszczyzną porozumienia było to, że dla mnie i dla rodziców, dla mnie jako dyrektora, byłego dyrektora, zawsze w szkole był najważniejszy uczeń i wszystko to, co się w szkole dzieje, powinno być kierowane właśnie dla niego.
Mhm. Przechodzimy do pytania numer dwa, tym razem kolor.
Następna zielona.
Po kolei. Drugie to będzie pytanie z kategorii prywatne. Zdecydowanie, jak widzimy po stażu pracy, jest Pani długodystansowcem. Na zawodowej emeryturze nadal Pani działa, tym razem jako radna. E, czy jest Pani osobą, która nie umie robić nic? Czy rodzina nie dopytuje, e, kiedy wreszcie Pani odpuści i odpocznie?
No, ja mam szczęśliwą rodzinę. Jestem dumna ze swoich dzieci. Zawodowo czuję się także osobą spełnioną. Mam wiele wspomnień, mam wiele osiągnięć, które no, były efektem mojej pracy. Byłam w sposób no, przepiękny i, i serdeczny pożegnana przez społeczność uczniowską, szkolną i rodziców, i uczniów, i nauczycieli. A więc te wspomnienia we mnie zostaną. Natomiast no, tak się szczęśliwie złożyło, że skończenie, ukończenie mojej pracy zawodowej umożliwiło mi, że tak powiem, no, zastanowienie się, co dalej. No i dzięki głosom wyborców zostałam wybrana na radną Rady Miasta Kutno. No i teraz mam możliwość zajmowania się innymi sprawami, czy właściwie może Tymi samymi sprawami, bo edukacja zawsze to była bliska mojemu sercu i jest nadal, ale teraz, że tak powiem, mam okazję spojrzeć na na przykład edukację czy kulturę z troszeczkę innej strony, co też daje, że tak powiem, przyjemność.
Mhm.
No jestem teraz na etapie, no jesteśmy pierwszy rok, więc robimy rozeznanie potrzeb, spotykamy się z różnymi ludźmi, żeby zaplanować sobie swoją pracę i to, co no, jest najważniejsze i do zrobienia w tej kadencji. Poza tym no, życie to także życie prywatne, a więc mam teraz czas na wiele rzeczy, na które nie miałam wcześniej czasu. Nadrabiam, że tak powiem, jakieś zaniedbania literackie, kulturalne, prawda, bo, bo niestety, ale praca zawodowa absorbuje. A teraz, że tak powiem, człowiek jest już spokojniejszy, nie ma już, nie przeżywa takiego stresu jak odpowiedzialność za tak dużą szkołę i tak dużą społeczność. Wobec tego można sobie położyć, że tak powiem, nacisk na coś innego w życiu. Także żyję sobie teraz spokojniej, ale spotykam się z ludźmi, z uczniami, z rodzicami, staram się być na bieżąco z przepisami w prawie oświatowym.
Mhm.
Udzielam, że tak powiem, dzielę się tym swoim doświadczeniem i wiedzą, którą miałam jako nauczyciel i dyrektor. To też mi daje pewną satysfakcję. Ludzie dzwonią.
Czyli rodzina, rodzina akceptuje w pełni te nowe aktywności na emeryturze.
Tak, więc na pew- ale na pewno mam mimo wszystko, że znajduję sobie takie różne pola aktywności, to i tak mam więcej czasu teraz niż miałam, <laughs> będąc no, nauczycielem i dyrektorem.
Mhm. Dobrze, i zostaje nam pytanie ostatnie, już nie trzeba wybierać, to jest pytanie z zaskoczenia. E, jeśli nie praca społeczna i taka aktywność społeczna, to co? Jakie ma Pani dalsze, e, dalsze plany na czas e, swojej emerytury?
No rzeczywiście, pytanie jest zaskakujące, albowiem w taki zasadniczy sposób nie myślałam o odpowiedzi na takie pytanie. Ale jeśli już muszę coś powiedzieć, no to moja najbliższa przyszłość to, to jednak mimo dalej aktywność, no i, i, że tak powiem, życie rodzinne, osobiste. Myślę, że przede mną posiadanie wnuków, a więc zajęcie się wnukami. Bardzo lubię turystykę, uwielbiam Tatry, nie wyobrażam sobie moich letnich wakacji bez chodzenia po naszych Tatrach.
Czyli odsłona letnia.
Tak, no i oczywiście Półwysep Helski to jest też moja coroczna wyprawa nad morze, więc, ale i turystyka, myślę też o, o turystyce zagranicznej.
Wobec tego no, mam jeszcze, że tak powiem, parę, parę rzeczy do zrobienia. Myślę tak jak każdy. A poza tym ja nie jestem taką osobą, zresztą teraz już jakieś planowanie gdzieś tam dalekosiężne, nie planuję w ten sposób, nie myślę w ten sposób.
Mhm.
Każdy wiek ma swoje prawa, każdy wiek, że tak powiem, przynosi to, co jest typowe dla tego wieku. Natomiast na pewno zadbać o swoje zdrowie, na co też kiedyś brakowało czasu. W związku z tym myślę, że zdrowie, turystyka, rozwój pasji, poświęcenie się rodzinie, no i, i, i kontakt z ludźmi, którzy, którzy towarzyszyli mi przez lata i którzy nadal są moimi przyjaciółmi.
No właśnie, bo ten kontakt taki z tą szkołą, kiedy Pani gdzieś tam zaczynała swoją dyrektorską karierę, nadal jest?
To jest, to jest najważniejsze. Mhm. Tak, jestem zapraszana na uroczystości, mam kontakt z wieloma osobami ze szkoły, z uczniami, z rodzicami. Nawet często spotykam osoby na ulicy, które mnie zatrzymują. To jest tak duża społeczność, że nie zawsze wszystkich, że tak powiem, pamięta się z nazwiska, czy, czy bardziej z twarzy, chociaż niektórych niestety też nie.
No właśnie.
Ale ludzie zatrzymują, rozmawiają, wspominamy. To jest miłe, że człowiek został gdzieś tam w życzliwej pamięci wielu osób.
I mam jeszcze takie jedno pytanie, tak z ciekawości. Szybką odpowiedź, proszę, już nie mierzę czasu. E, jak nazywa się samiec Biedronki? Pytanie na refleks.
Biedronka, samiec.
I tym akcentem humorystycznym dziękuję bardzo i pożegnamy się. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie.
Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek Trzech Pytań do.